Sumienie a psychiatria. Akt woli można porównać do prądnicy, a psychikę do przewodów elektrycznych w naszym domu. Niekiedy kable się plączą i powodują spięcia, odpowiednik dziwactw i psychoz. Na przykład normalne jest żywienie sympatii do zwierząt, a anormalne trzymanie dwustu kotów w salonie. Tu znajdziemy miejsce dla psychiatrii w obszarze anormalnej psychiki. Psychiatria bada spięcia, anormalne sposoby wyrażania dobrowolnie podjętych decyzji. Normalne sposoby wyrażania decyzji należą do dziedziny psychologii, a wolny wybór do dziedziny filozofii i moralności. Co zrobi psychiatra, kiedy spotka kogoś, kto wyraża siebie w sposób anormalny, polując na własną teściową? Prawdopodobnie wykorzysta starą jak świat metodę analizowania motywacji. Powie do pacjenta: zamierzam wejść w pańską podświadomość i o ile to możliwe, wydobyć na poziom świadomości pewne uczucia, myśli i emocje, które z upływem czasu splątały się tak bardzo, że chce pan zastrzelić swoją teściową. Potem psychiatra może zapytać, czy ktoś porównał kiedyś pańską teściową do zwierzęcia? Tak, odpowie pacjent, niektórzy ją nazywają starą klępą. I to właśnie skojarzenie mogło spowodować anormalny wybór celu polowania. Po wydobyciu splątanych kabli na powierzchnię, psychiatria jest już w stanie uporządkować umysł pacjenta. W odniesieniu do ludzkiego umysłu należy się wystrzegać dwóch błędów. Po pierwsze, psychiatra nie powinien twierdzić, że nie ma czegoś takiego jak wina, że istnieją tylko zaburzenia psychiki. Po drugie, psycholog, filozof i moralista nie powinni twierdzić, że w ocenie moralności można pomijać wszelkie czynniki psychiczne i fizyczne. Kiedy moralista wypowiada się na temat anormalnych reakcji, podważając potrzebę badań psychiatrycznych, wykracza poza swoją dziedzinę. Poza swoją dziedzinę wykracza również psychiatra, kiedy kwestionuje wolność, odpowiedzialność i winę człowieka, utrzymując, że wszystkie ludzkie działania kształtuje popęd seksualny. Czymś innym jest zaburzenie, czymś innym wina. A kiedy występują razem psychiatra i moralista, to współpracując ze sobą są w stanie rozwiązać przypadek.